To me, my X-Men.
Witajcie moi drodzy, ten tydzień jest dla nas przełomowy, ponieważ wspólnymi siłami udało nam się odblokować możliwość wspierających. Tworzenie plakietek i emotek dało nam naprawdę mnóstwo zabawy, więc jak macie chwilę, to możecie na nie zerknąć. Oczywiście nie jest to żaden wymóg ani nic, pragniemy robić filmy dla wszystkich, więc ich ilość się nie zmieni. No chyba że jest ktoś na tyle szalony, aby wybrać najwyższy pakiet, bo jest tam możliwość wyboru dwóch postaci miesięcznie bez żadnych ankiet. Co oczywiście by sprawiło, że pojawiłyby się dwa filmy więcej. Jest też oczywiście kilka innych ciekawostek, ale to już pozostawię zainteresowanym do sprawdzenia, gdyż teraz przechodzimy już do naszego filmu. Miłego oglądania. Warren Warrington III jest członkiem kościoła episkopalnego urodzonym w Centerport w stanie Nowy Jork w rodzinie Catherine Warrington oraz Warrena Warringtona Jr. W okresie dojrzewania uczęszczał do prywatnej szkoły, kiedy to też z jego łopatek nagle zaczęły wyrastać białe, pierzaste skrzydła. Na początku Warren miał wrażenie, że jest odmieńcem, wręcz dziwną kreaturą, ale po czasie zrozumiał, że dzięki skrzydłom potrafi latać i też za pomocą nich pomagać ludziom. Kiedy w jego akademiku wybuchł pożar, pożyczył rekwizyty od szkolnego wydziału teatralnego, przebrał się w cudzysłowie za niebiańskiego anioła i uratował swoich przyjaciół. Wkrótce potem dowiedział się, że tak naprawdę jest mutantem, założył maskę i kostium oraz nazwał siebie aniołem i został samotnym poszukiwaczem przygód, zanim profesor Charles Xavier zwerbował go do dołączenia do X-Men. Warren często był utożsamiany jako bogaty playboy, w dodatku niby z lekko nadętym ego, którego irytowało, kiedy mówiło mu się, co ma robić. Było to przedmiotem wielu napięć w pierwotnej drużynie X-Men, a kolejnym źródłem napięć było jego zainteresowanie względem Jean Grey, lecz ta darzyła uczuciem Scotta Summersa. Chociaż ostatecznie jako tako zaakceptował to, że Scott jest z Jean, to bywały momenty przemyśleń, gdyż Angel nadal żywił nieodwzajemnioną miłość do Jean, nawet po tym, gdy znalazł własną dziewczynę, jaką była Candy Southern. Ścigając Saurona w Dzikiej Krainie, i tutaj proszę nie mylić z Władcą Pierścieni, Angel został zaatakowany przez pteranodony i upadł umierając. Pozostałby martwy, gdyby nie pewien w cudzysłowie stwórca, którym był Magneto bez swojego kostiumu. Magneto zapewnił niezbędne leczenie potrzebne do postawienia na nogi anioła i wręczył mu nowy niebiesko-biały kostium. Angel nie wiedział, że w kostiumie tak naprawdę zainstalowano również urządzenie, które pozwoliło Magneto przejąć nad nim kontrolę, co zrobił kilka miesięcy później, kiedy dokonał ataku na X-Men. Mniej więcej w tym czasie Angel publicznie ujawnił się jako mutant po odkryciu, że jego wuj, Burt Warrington, nie tylko zamordował ojca Warrena, ale także otruł jego matkę, aby zapewnić mu dziedzictwo fortuny Warrington. Kiedy oryginalnie X-Men zostali schwytani przez zmutowaną wyspę Krakoa, profesor X stworzył nowy zespół X-Men, aby ich uratować. Po całej sytuacji, kiedy nowy zespół X-Men zdecydował się zostać, Angel i reszta pierwotnego zespołu, z wyjątkiem Cyclopsa, opuścili drużynę. On i Iceman udali się do Los Angeles, gdzie wraz z Herkulesem, Czarną Wdową i Johnem Blazem założyli drużynę zwaną jako Champions. Po pozornej śmierci Jean Grey i odejściu Cyclopsa z zespołu, to Warren ponownie dołączył do X-Men, aby pomóc nadrobić zaległości. Nie minęło wiele czasu, a Angel był coraz bardziej zaniepokojony zachowaniem i działaniami Wolverina i po pewnym czasie w proteście opuścił zespół. Ale tu jego przygoda się nie kończy. Nagle jednego dnia został porwany przez przywódcę Morloków zwaną Callisto, która zamierzała zmusić Angela do zostania jej kochankiem. Storm, Nightcrawler, Colossus i Sprite przybyli na czas, aby powstrzymać Callisto przed odcięciem skrzydeł anioła, gdyż wierzyła, że bez nich anioł nie byłby w stanie jej uciec. Ale Storm walczyła i pokonała Callisto o prawo do bycia przywódcą Morloków, skutecznie uwalniając przy tym anioła. Wkrótce potem Angel dołączył do Defenders, a jego członkami byli jego koledzy z pierwotnej drużyny, czyli Beast, Iceman oraz jego dziewczyna Candy Southern. Wykorzystując swój penthouse w Colorado jako swoją bazę, grupa przeżyła kilka przygód, zanim większość grupy, z wyjątkiem Angela, jego dziewczyny i innych byłych X-Men, zginęła, uwalniając innego nowego obrońcę, jakim był Moondragon, od opętania przez złowrogiego ducha. Angel, podłamany, rozważał przejście na emeryturę po upadku Defenders, ale powrót Jean Grey po raz kolejny powstrzymał go przed odejściem od blasku reflektorów. Jean Grey była wściekła z powodu wzrostu agresywności przeciwko mutantom w ciągu 2 lat jej nieobecności. Nie mówiąc już o decyzji X-Men o sprzymierzeniu się z Magneto. Nadmiar bodźców emocjonalnych doprowadził do założenia nowej drużyny, jaką było X-Factor, a do kierowania zespołem Angel zrekrutował swojego starego przyjaciela ze szkoły podstawowej, którym był Cameron Hodge. Nie był niestety świadomy, że był to początek problemów, ponieważ Cameron nienawidził mutantów, a w szczególności samego Warrena. Był to okres, kiedy Cyclops był jeszcze żonaty z Madelyne Pryor, przez co między prawdziwą Jean a Cyclopsem nie do końca się układało. Scott miał mętlik w głowie względem swoich uczuć, a także z bólem związanym z utratą syna. Był moment, kiedy podłamana Jean zwróciła się do Warrena o wsparcie emocjonalne, kiedy to od Cyclopsa odczuwała chłód względem niej. To z kolei zniszczyło związek Warrena z Candy Southern po tym, jak Candy przyłapała Warrena na pocieszaniu Jean po tym, jak odkryła małżeństwo Cyclopsa z Madeline. Tutaj dodam, że rzeczywiście Angel ją tylko pocieszał, a ta myślała, że tak naprawdę mają romans. Cameron Hodge wykorzystał zaufanie Warrena, który tak naprawdę prowadził X-Factor, aby jeszcze bardziej podsycić nastroje przeciwko mutantom poprzez przedstawienie X-Factor jako łowców mutantów do wynajęcia. Spotkanie z Bractwem Złych Mutantów doprowadziło do ujawnienia przez Mystique faktu, że Warren wspierał finansowo X-Factor, co tragicznie odbiło się na samym Warrenie i jego publicznych relacjach. Co gorsza, skrzydła Warrena zostały okaleczone podczas wydarzenia zwanego Masakrą Mutantów i chociaż interwencja Thora uratowała mu życie, to jego losy wcale dalej nie były takie kolorowe. Kiedy na skrzydłach rozwinęła się gangrena, Cameron Hodge umyślnie podpisał, wbrew woli Angela, dokumenty nakazujące amputację okaleczonych skrzydeł. Zrozpaczony utratą skrzydeł, Warren Uciekł ze szpitala i zabrawszy swój prywatny odrzutowiec, eksplodował w powietrzu na oczach bezradnych X-Factor. I tutaj raz jeszcze sprawcą okazał się Hodge, który sabotował samolot Warrena, aby pod przykrywką samobójstwa wykończyć swojego Nemezis. Jednak na kilka sekund przed eksplozją Warren został porwany przez Apokalipsa, a ten zaproponował złamanemu aniołowi układ, służyć mu jako jeździec śmierci, a on odda mu skrzydła. Przystając na układ, Apokalips poddał anioła rozległym zmianom genetycznym, dając mu niebieską skórę i organiczne metalowe skrzydła, które mogły przeciąć prawie wszystko, plus mogły wystrzeliwać jego metalowe pióra niczym pociski. Nadał mu także tytuł śmierci, przywódcy swoich jeźdźców, wraz z rozległym uwarunkowaniem mentalnym, aby zmusić go do posłuszeństwa. Śmierć została ujawniona X-Factorowi podczas ich drugiego spotkania z jeźdźcami, a Warren sadystycznie wykorzystywał szok, że był ich przyjacielem, aby pokonać ich w walce. Kiedy prowadził jeźdźców Apokalipsy do ataku na Manhattan, to Iceman pomógł Warrenowi wyrwać się spod kontroli Apokalipsa, sprawiając, że Warren myślał, że go zamordował. I wtedy też, będąc znowu wolnym, Warren odmówił jednak ponownego dołączenia do swoich kolegów z drużyny, ponieważ skutki jego metamorfozy spowodowały, że Angel zmienił się diametralnie. Nie był już przystojnym miliarderem playboyem, ale emocjonalnie uszkodzoną osobą, której skrzydła odzwierciedlały jego nową odkrytą żądzę krwi. Żądza ta została ostatecznie podsycona, gdy próbował odszukać Candy Southern, ale wtedy też dowiedział się, że zaginęła. Warren dowiedział się, że Candy odkryła wszystkie sekrety Hodge'a, w szczególności defraudację fortuny Warrena w celu sfinansowania i utworzenia jego bojówki przeciw mutantom. Poznawszy prawdę, została porwana i poddana lobotomii, aby ją uciszyć. Doszło do konfrontacji, w której Hodge zamordował Candy na oczach Warrena. Warren odpowiedział, ścinając głowę Cameronowi Hodge'owi, chociaż jak to w komiksach, ostatecznie też przeżył dzięki układowi z demonami, który zapewnił mu nieśmiertelność. Warren posiadał różne pseudonimy, ale ostatecznie zdecydował się na Archanioł, albo z angielskiego Archangel, jako swój nowy kryptonim, po czym w końcu ponownie dołączył do X-Factor. Po kilku ponownych przygodach z kolegami z drużyny Warren poznał Charlotte Jones, funkcjonariuszkę policji Nowego Jorku i samotną matkę, z którą się związał. Jakiś czas później z pomocą Charlotte X-Factor uwolniło Warrena z rąk kruków, czyli kultu niemal nieśmiertelnych psychicznych wampirów. I to właśnie podczas tej bitwy fakt, że Warren jednak żył, został upubliczniony, co pozwoliło mu odzyskać kontrolę nad ocalałymi udziałami biznesowymi, będącymi w posiadaniu jego rodziny, a w rezultacie odzyskując bogactwo. Wkrótce potem X-Factor ponownie dołączyło do X-Men po pokonaniu Króla Cieni na wyspie Muir. Po ponownym już dołączeniu do X-Men ponure zachowanie Archanioła zmalało, po tym jak Jean ujawniła Warrenowi, że jego skrzydła mają własny rozum i w rzeczywistości działają pod wpływem podświadomych pragnień Warrena. W międzyczasie jego związek z Charlotte Jones osłabł, gdy Warren zaczął spotykać się z innym członkiem X-Men, którym była Psylocke. Próbując zapomnieć o swoim mroczniejszym okresie, Warren zrezygnował ze swojego ubioru kojarzącego się z jeźdźcem śmierci na rzecz niebiesko-białego kostiumu, który zrobił dla niego Magneto. Po tym jak Psylocke została pokonana przez Sabretooth'a podczas próby jego ucieczki, Warren i X-Men wyśledzili go i schwytali, ale poważnie uszkodził sobie wtedy metalowe skrzydła.
Pęknięcia na skrzydłach z czasem coraz bardziej się rozprzestrzeniały, aż w końcu metalowe skrzydła rozpadły się całkowicie, odsłaniając jego pierzaste skrzydła, które odrosły w tych metalowych i które rozrywały je od środka. Odzyskując swoje pierwotne moce, Warren nadal zachowywał swój niebieski kolor skóry. Angel był też jednym z kilku X-Menów, którzy byli obecni, gdy Magneto upublicznił winę Gambita w wydarzeniach z masakry mutantów, co zwróciło go przeciwko koledze z drużyny. Wkrótce potem, gdy X-Men zbankrutowali, a ich posiadłość została ogołocona na skutek działań rządu USA, Angel zgłosił się na ochotnika do przekazania pieniędzy, aby pomóc zespołowi w dalszym funkcjonowaniu, chociaż wymagało to odzyskania przez niego pełnej kontroli nad rodzinną firmą. Angel powrócił do zespołu po wydarzeniach z 12, czyli historię dokładniej opowiedzianą w filmie o Apokalipsie, gdzie jego skrzydła tymczasowo uległy dalszej mutacji w skrzydła wykonane ze światła, plus zyskał dłonie przypominające szpony i moce lecznicze. Wracając do X-Men, Warren stwierdził, że jego związek z Psylocke zaniknął, gdy znowu ta zaczęła spotykać się z nowym rekrutem X-Men zwanym Thunderbirdem III. Kiedy Rogue opuściła X-Men, aby dołączyć do odłamowej grupy Storm, czyli Extreme X-Men, Angel został awansowany na szefa zespołu terenowego X-Men. Oddział Angela walczył z antymutacyjną grupą zwaną Kością Ludzkości, z Mystique i jej najnowszym wcieleniem Bractwa Mutantów, a także wdał się w konflikt z Vanisherem, który nawiązał współpracę z kilkoma firmami medycznymi, aby stworzyć dopalacz, który mógłby dać ludziom moce podobne do mutantów. Angel uwikłał się także w trójkąt miłosny z debiutantką X-Men zwaną Paige Guthrie i zmutowaną prostytutką Stacy X. Co więcej, podczas bitwy z Czarnym Tomem Cassidym regresja Angela do stanu sprzed bycia jeźdźcem śmierci zakończyła się i Angel powrócił do normalnego koloru skóry, a stało się to dlatego, że Cassidy zamieniony w wampira próbował wyssać z niego siłę życiową. Jego uzdrawiające moce z 12 również objawiły się ponownie w postaci odkrycia, że krew Angela ma cudowne właściwości lecznicze. Po śmierci Jean Grey, Warren i Page wzięli dłuższy urlop w zespole. W tym momencie Warren rozpoczął działalność charytatywną za granicą w formie organizacji charytatywnej o nazwie Mutant Sans Frontiers na Zanzibarze, gdzie następnie pomógł powstrzymać zamach stanu z pomocą podopiecznych profesora X z pobliskiej Genoszy. W sadze M Angel udawał, że stracił skrzydła, aby schwytać Gula, obłąkanego seryjnego mordercę, który wykorzystywał zachowane mutacyjne moce do mordowania byłych mutantów. Choć nie był aktywnym członkiem żadnego zespołu, Warren ponownie połączył siły z innymi ocalałymi oryginalnymi X-Menami, Cyclopsem, Icemanem i Bestią, z misją powstrzymania Bishopa przed odzyskaniem zbiegłych mutantów. Jego przygody trwały. Był też częścią zespołu badającego narodziny nowego mutanta na Alasce, gdzie później dołączył do zespołu poszukującego byłych akolitów. Walczył z Sinisterem i wiele więcej, do czasu, aż nie powrócił wątek jego skrzydeł. W czwartym rozdziale X-Force drugiego wolumenu Warren zostaje brutalnie zaatakowany przez kontrolowaną Wolfsbane. Podczas ataku Wolfsbane brutalnie wyrywa skrzydła Warrena z jego pleców i ucieka, zabierając skrzydła ze sobą.
Z nieznanych jeszcze powodów czynnik leczący Warrena nie uleczył go, a niektórzy teoretyzowali, że jego czynnik leczący był bezpośrednio powiązany z jego skrzydłami. Wolfsbane później dostarczyła je tak zwanym oczyszczaczom, którzy ujawnili, że w ciele Warrena występował tajemniczy w cudzysłowie agent znany jako szczep Apokalipsy i który był głównym składnikiem samych skrzydeł. Oczyszczacze użyli szczepu Apokalipsy do modyfikowania armii agentów, dając im te same metalowe skrzydła, jakie kiedyś miał Archanioł. W międzyczasie, chociaż eliksir był w stanie wyleczyć wszystkie obrażenia Warrena, to nie mógł sprawić, aby odrosły jego skrzydła z powodu właśnie zakłóceń ze szczepu Apokalipsa. W dalszej części historii Warrena ogarnia seria rozdzierających ataków, które nie tylko w tajemniczy sposób regenerują jego technoorganiczne skrzydła, ale także przekształcają go z powrotem w wersję śmierci, czyli Archanioła z Apokalipsa, czyli tego z niebieską skórą i technoorganiczną wersją jego munduru. X-Force nie miało wyjścia, zaatakowali Archanioła, który przesiąknął znów mrokiem, lecz ten w pewnym momencie miał dość i nawet poprosił już ostatecznie o ulgę w bólu związanym z utratą skrzydeł i przemianą w Archanioła. Jednak w ostatniej chwili Archanioł uciekł, chcąc jeszcze zemścić się na oczyszczaczach. Warren przybył do ich siedziby i w szale krwawej wściekłości wymordował większość z nich. Jednak po zakończeniu bitwy powrócił do swojego normalnego wyglądu. Ale sam osobiście przyznał się Loganowi, że jednak nadal czuje w sobie metalowe skrzydła i że czuje, że chcą ponownie wyjść. Według Eliksira to, co przydarzyło się umiejętnością Warrena, było trwałe, co oznacza, że był on w pełni zdolny do ponownej przemiany w Archanioła w dowolnym momencie. Próbując zrozumieć, co zrobiono zarówno Wolfsbane, jak i Angelowi, oboje zostali umieszczeni razem w pokoju, gdzie Reni, gdyż tak Wolfsbane miała na imię, była zmuszona patrzeć na Warrena. Sam jego widok powodował, że ponownie stawała się mordercza i ponownie próbowała wyrwać skrzydła z ciała Warrena. Widok psychotycznej Wolfsbane, a także strach przed ponownym oderwaniem skrzydeł od ciała powodował u Warrena reakcję obronną, przywracając go z powrotem do brutalnej osobowości Archanioła. Tak też zostało i od tego czasu Angel przyjął podwójne członkowstwo zarówno w X-Men, jak i X-Force. Chociaż Cyclops zabronił Angelowi mówienia reszcie zespołu o powrocie jego mocy Archanioła, gdyż mogło to budzić sporo kontrowersji. Jednak w pewnym momencie doszło do wydarzenia, że Angel został zmuszony do przekształcenia się w Archanioła, aby zniszczyć gigantycznego, szalejącego potwora. Dostrzegł to Bestia, który zareagował wściekle, że Angel nie powiedział mu, że jego moce śmierci powróciły, tworząc spore napięcie między wcześniejszymi przyjaciółmi. Powróciły też demony przeszłości. Ku wielkiemu przerażeniu Warrena, stary nemezis anioła, Cameron Hodge, został wskrzeszony przez oczyszczaczy. Został też wysłany w przyszłość, aby powstrzymać niekończącą się falę Nimrodów napływających do kopuły stworzonej przez Bastiona. Po wszystkich tych wydarzeniach Cyclops nakazał rozwiązanie X-Force. I tutaj pojawił się też Wolverine, który jednak nadal widział cel dla X-Force i zreformował go w tajemnicy, mając członków w postaci Deadpoola, Fantomexa, Psylocke i naszego Angela. Ich pierwszą misją było odnalezienie nowo wskrzeszonego Apokalipsy i raz na zawsze położyć kres jego złu. X-Force przedarł się do jego twierdzy i pokonał jeźdźców, ale odkrył, że Apokalips odrodził się jako dziecko, nie pamiętając, co zrobił wcześniej. Klan Akaba wychowywał i kondycjonował dziecko, aby mogło powrócić na stanowisko Apokalipsa.
Natomiast jeżeli chodzi o te dziecko, to rozważali jego zabicie, ale wtedy też między członkami wybuchły spory co do tego, czy nowego Apokalipsa może można wyszkolić i nauczyć, aby był dobry, niżeli go po prostu zabijać, co było brutalne nawet jak dla nich. W końcu nawet Archanioł nie był w stanie zmusić się do zakończenia życia dziecka, ale ich kłótnia została zakończona, gdy Fantomex strzelił chłopcu w głowę. Jednak bez wiedzy reszty zespołu śmierć Apokalipsa zapoczątkowała tzw. protokół sukcesji, który miał wybrać nowego Apokalipsa pośród jednego z jeźdźców. I tutaj wybrano Warrena, a jego osobowość Archanioła zaczęła stawać się silniejsza i bardziej brutalna. X-Force udało się go ledwo pokonać, gdy Archanioł próbował zabić reportera, który dowiedział się o X-Force. Drużyna udała się do alternatywnego świata, znanego już jako Age of Apocalypse, w celu znalezienia ziarna życia, jedynej rzeczy, która mogła uratować Warrena przed jego przemianą. Kiedy jednak wrócili z ziarnem, było już za późno i Archanioł wstąpił już jako nowy Apokalips i zebrał swoje siły. Archanioł chciał dla siebie ziarno życia, ponieważ planował zniszczyć całe życie na Ziemi i potrzebował tego ziarna, aby zacząć wszystko od nowa. X-Force udało się go pokonać wraz z X-Menami z wieku Apokalipsy, a Psylocke dźgnęła Archanioła ziarnem życia. Jednak zamiast go zabić, ziarno życia użyło Archanioła jako w cudzysłowie gleby, aby wyhodować sobie nową osobę. Skutkowało to powrotem Warrena wraz ze skrzydłami technoorganicznymi, ale też brakiem pamięci o tym, kim był. Wolverine postanowił zabrać Warrena do swojej nowo otwartej szkoły dla mutantów, aby nauczyć go uporać się z nowym sobą. Nowy Warren, nie wiedząc nic o mutantach ani kim jest, wierzył, że jest aniołem i przejawiał nowe moce, takie jak podmuchy energii i zdolność wskrzeszania martwych stworzeń. Ostatecznie anioł próbował udowodnić, że jest prawdziwym aniołem, lecąc nawet do nieba. Kiedy jednak dotarł do krawędzi kosmosu, upadł i został złapany przez Evana Sabanura, dziecko, które było klonem Apokalipsa, stworzonego przez Fantomexa. Evan go rozumiał, ponieważ sam przechodził kryzys tożsamości, a kiedy koledzy nazywali Evana Apokalipsem, Angel ujawnił, że zyskał nową zdolność widzenia prawdziwej esencji ludzi i że kiedy patrzył na siebie, widział coś znacznie więcej niż mutant. Evan poprosił go, aby na niego też spojrzał i powiedział, co widzi. Ten, patrząc na Evana, widział jedynie obraz Apokalipsa, ale skłamał i powiedział mu, że widzi dobrego człowieka i bohatera. A co dalej z naszym aniołem? Pozostaje nam śledzić komiksy, gdzie życie każdego X-Mena to istny rollercoaster emocji i zwrotów akcji. Ogólnie rzecz ujmując, Angel był postacią, której życie było pełne przeciwności i przemian. Jako mutant posiadający skrzydła, Angel musiał zmagać się z niezrozumieniem społeczeństwa i własnym poczuciem odosobnienia, początkowo ukrywając się, a następnie akceptując swoją zmutowaną tożsamość po dołączeniu do X-Men. Jednakże, mimo swoich heroicznych dokonań, Angel, jak każdy z nas, czasami się zagubił i zszedł na złą drogę, stając się w tym przypadku archaniołem, gdzie nie tylko skrzydła, ale i osobowość ulegała mrocznym przemianom. Był to czas walki z wewnętrznymi demonami i pokonaniem ciemności, która go ogarnęła. Jego historia jest pełna wzlotów i upadków, ale przede wszystkim jest to historia o przemianie i odnalezieniu drogi. Angel ukazuje, że siła leży nie tylko w akceptacji samego siebie, ale także w walce z właśnie wspomnianymi demonami i przezwyciężeniu przeszkód, które niejednokrotnie potrafią nas zaskoczyć, a czasem i nawet przytłoczyć.
Jego historia przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach powinniśmy próbować odnaleźć siłę, by zmierzyć się z przeciwnościami losu i wyjść z nich zwycięsko. To inspirujące przypomnienie, że każdy z nas ma potencjał do przeobrażenia siebie i świata wokół nas. I na tym sobie zakończymy. Cóż, dziękuję za uwagę, ja się z wami żegnam, a wam ukaże się zaraz postać, która będzie dostępna już w sobotę o 10. Jeżeli wam się podobało, to będziemy wdzięczni za każdą łapkę, subskrypcję czy komentarz. Miłego dnia, cześć!